Witam Was bardzo serdecznie w trzecim już naszym odcinku. Cieszę się, że jesteście ze mną. E, dzisiaj będziemy dalej opisywać człowieka, kolor oczu na twarzy i kształt oczu. Oczywiście na podstawie naszego Verbooka, więc zaczynamy. I teraz zaczynamy color de los ojos, czyli kolor oczu. Przy kolorze oczu będziemy używać czasownika tener, mieć. Odmiana czasownika yo tengo, tú tienes, él, ella tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos, ellas tienen. I teraz jakie mogą być kolory oczu? Negros, czarne, azules, niebieskie, albo claros, też jasne, marrones albo oscuros. Marrones to są brązowe, oscuros ciemne, verdes zielone. Fajne zdjęcie, co? Z zielonymi oczami. I teraz yo tengo los ojos azules. Tú, qué color, jaki kolor de ojos tienes? Jaki masz kolor oczu? Nosotros tenemos ojos azules. My mamy oczy niebieskie. Tú tienes ojos negros? Masz czarne oczy? I na dole mamy znowu zestawienie. Los ojos. Jakie mogą być? Claros, jasne, oscuros, ciemne. Azules, niebieskie, verdes, zielone, negros, czarne i marrones, brązowe. Bro, brązowe. Brązowe. Rozumiemy? Tutaj chyba wszystko jest jasne. Po prostu trzeba się tego nauczyć. Forma de ojos, czyli jaką mamy formę oczu. Tener los ojos, znowu czasownik tener, czyli mieć oczy. Grandes, takie duże, albo pequeños, takie malutkie. ¿Qué forma de ojos tienes? Jaką masz formę oczu? Grandes o czy pequeños? Albo ¿qué ojos tan grandes tienes? O ja cię, takiej zasadzie, ale masz duże oczy. Albo qué ojos tan pequeños? O, jakie małe oczy. Lecimy dalej? En la cara. Teraz co możemy mieć na twarzy? Możemy mieć gafas, okulary, Barba albo bigote. Gafas, okulary, barba, broda i bigote, wąsy. I to już nie jest tener, chociaż można powiedzieć tengo, tengo gafas. Mam okulary po prostu. Nie noszę okularów, tylko mam je. Tengo barba. Też można powiedzieć, że mam brodę. I mam bigote, wąsy też mam. A zazwyczaj llevar las gafas. Yo llevo gafas. Llevo gafas. Noszę je, słońce świeci, w nich jest lepiej. Llevo gafas. Tú llevas gafas? Ty nosisz okulary? Niekoniecznie muszą być gafas del sol, czyli okulary od słońca. Mogą być też gafas para ver, żeby widzieć, bo ktoś słabo widzi. Tú llevas gafas? El ella lleva gafas. Albo él lleva barba, bigote i además, czyli i dodatkowo gafas, patrzałki. Yo llevo, ja noszę. Tú llevas, ty nosisz. Él lub ella lleva. Nosotros llevamos. Vosotros lleváis. Ellos, ellas llevan. Llevar, tener. Nosić, mieć. Barba, bigote, gafas. Też na pamięć. Można sobie skojarzyć taką barbę długą, albo taki króciutki bigoty, malutki, albo gafas. Gafas to pewnie łatwo, bo jak będziecie w Hiszpanii, albo jak jesteście, albo jak byliście, to w Hiszpanii zawsze trzeba nosić gafas, bo jest takie słońce, że się mogą zepsuć oczy. Gafas de sol. Lecimy dalej. Streszczenie tego wszystkiego, co było do tej pory. Tener los ojos. Claros, jasne. Oscuros, ciemne. Azules, niebieskie. Verdes, zielone. Negros, czarne. Marrones, brązowe. Tener, llevar. Mieć, nosić. Barba, bigote i gafas. Llevar możemy też una gorra, czapkę na głowę, un sombrero, kapelusz, un pañuelo, chustkę. Tener los ojos grandes, pequeños, małe. Się poprawię. Pequeños i grandes. Dziękuję i zapraszam na następny odcinek. Hej, miłego dnia.